Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Brotherhood. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie aż 3 misje chyba. No dosyć dużo tego zrobiliśmy, nie powiem, że nie. I w tym odcinku zajmiemy się chyba na ten moment ostatnią misją agentów Templariuszy. Pewnie po jakiejś sekwencji, po przejściu szóstej sekwencji nam się odblokuje jeszcze coś. Ale też wrócimy sobie do fabuły, jednak będziemy musieli troszeczkę spauzować z tą fabułą, bo naprawdę mamy dużo tutaj do zrobienia. Mamy 50% już zrobione w tej grze, ale mimo wszystko trzeba zrobić najpierw poboczne, dopiero potem się zająć na przykład ostatnią sekwencją. A jest ich tylko 9, z czego my dopiero szóstą robimy.
Get down! He's still out there! Borgia's dogs! We tried to build a resistenza. He came to our house and began firing his arquebus. My poor little Anna, she's... I've got to get back.
Just one shooter. You will be easy to overtake. It cannot be very accurate. Merda.
Aha.
He will kill us if we stay here. Listen, I will run to the next pillar to draw his fire. Try to flank him.
Gaspar de la Croix strzela do wszystkich ze wzniesienia. Zabij go. Zabij cel w ciągu 45 sekund, korzystając z ukrytego ostrza. O Jezus. O, ładnie.
Adesso basta!
I don't scare easily. He's here! Merde, merde, merde!
No spierdalaj.
Your culo is mine!
He won't escape.
Faster! Don't lose him!
I see him!
Nie zabijaj. Dobra.
Where has he gone?
Zabiłem z ukrytego ostrza,
Requiescat in pace.
żeby nie było przed czasem. No, trochę dziwna misja.
Now we have you!
Dobra, udało się.
Damn, he's too fast. La! Get him!
Serio? Zejdź na ziemię, typie. Czas najwyższy. Lol. Dobra, fajnie, że się udało wszystko. No dobra. Już mamy 51% pewnie. No, 1% jedną misją zrobiliśmy. Tak więc pójdziemy sobie teraz do początku wspomnienia i przy okazji też kupimy ten pusty budynek frakcji, ponieważ też właśnie sobie zebrałem pieniądze z banku i mam już właśnie prawie 75 tysięcy florenów, więc no, jest fajnie.
Deserves a special throne in hell.
Będę musiał też pójść do gołębnika szybko. I chyba tu jest jakiś gołębnik. Tak? Czy nie? Ła, to chyba na górze jest, tak mi się wydaje. To nie. To jednak sobie odpuszczamy. A, to jest wieża asasynów, aha. No tak, bo przejęliśmy tutaj fabularnie to. A i tak muszę iść naokoło, no. Jakoś tak na prawo.
Deserves a special throne in hell.
Ale wiecie, robiąc fabułę wbijamy naprawdę dużo tych procentów, więcej niż za poboczne, wiadomo. No za fabułę i tak leci więcej.
Deserves a special throne in hell.
I za te większe misje bynajmniej, na przykład Machiny Leonarda i to DLC z Leonardem, które powstało na Xboxa, ale tutaj już jest normalnie to w grze, nie? W wersji na PC chyba też jest normalnie już.
Who goes there?
No!
Salve to you too.
Ezio! I was expecting my wife.
Somehow that does not surprise me.
The French Puttane have us under pressure.
Tell me about their general, these Baron de Valois.
Cesare persuaded King Louis to lend him an entire army to defeat me. I'm flattered.
Where can I find him?
It's only a matter of time before I have Valois by the throat. We have them in retreat.
They seem to be getting closer.
The situation is under control.
Close the gates!
Bene, so maybe I could use a little help.
<laughs> Zapobiegnij przejęciu koszar przez Francuzów, opuszczając trzy bramy wiodące do środka. Nie wolno ci odnieść żadnych obrażeń. Może być ciężko.
Ezio, shut the gate!
I jakie mam tu nie odnieść żadnych obrażeń?
They're coming from the other side! Defend the other entrance!
Nie no, tutaj już muszę mieć jakiś sposób chyba na to, nie?
The gate! Secure the barracks!
Albo muszę po prostu wszystkich zabić.
They come again! Bianca thirsts for French blood! We are surrounded! Ezio, shut the gate! You won't get far. They're coming from the other side! Defend the other entrance!
Nie no, w sumie to jest do zrobienia, żeby nie odnieść żadnych obrażeń.
The Baron de Valois signals from the field.
Bonjour, Général d'Alviano. Êtes-vous prêt à vous rendre?
Why don't you come closer and say that?
You must learn how to speak French. It would mask your barbaric sensibilities.
Perhaps you could teach me, and I would instruct you in fighting, since you seem to do so little of it.
As amusing as this parley has been, I'd like your unconditional surrender before sunrise.
Ha! My Lady Bianca will whisper it in your ear.
I believe another lady might object to that.
Mio marito vi ammazzerà tutti!
O kurwa.
I'll kill you for tutto francese!
Calm down for your wife's sake. You know my terms. Enter my camp unarmed at dawn.
And practice your French. Soon all of Italy will be speaking it.
I'll get you, pezzo di merda, figlio di puttana!
No na pewno. I za Bartolomeo.
Obey the guardia.
This is their
Ej, czekajcie. O kuźwa. W końcu.
camp?
You steal a man's wife and then go hide inside a fortress? Nothing hangs between your thighs. In fact, there is a hole there, so deep it reaches into the maledetto inferno!
What good are you two are dead? We will regroup and fight through the gates as we did at the Arsenale.
The entrance is thicker with Frenchmen than the streets of Paris.
So we will climb the battlements.
They cannot be scaled. Pantasilea would know what to do. Maybe this is the end. I enter at dawn bearing gifts, and hope that coward spares her life.
Perché non ci ho pensato prima?
What did I say?
Call your men back to the barracks. I will explain there.
You better have something good. Fall back!
Okej. Boję się... Wiecie co? Zostały nam 4 misje w tej sekwencji. Ja zrobię wszystkie 3 misje w jednym odcinku, ale na pewno nie w tym. No, na pewno nie w tym. Będę musiał sobie 2 misje powtórzyć jeszcze, bo z tamtego odcinka. No dobra. Z tamtego odcinka jeszcze z tego. Ale z tego co widzę, to ja już mogę tutaj sobie normalnie chodzić. Fajnie.
O, czyżby tu była jakaś kryjówka?
Some way we could really make a difference.
Dobra. Kolejne wejście do tunelu. I mamy też tutaj coś do odbudowania. Co też chyba sobie raczej zrobię. Bo stoi tu strasznie dużo straży, nawet nie wiem dlaczego. Terme di Diocletiano. Okej, chuj mi w dupę. No, kupiłem sobie, ale wrogowie dalej są. Niezbyt to pocieszające. Dobra, słuchajcie. <laughs> No mi się przyciski pomyliły i kliknąłem share zamiast panelu dotykowego. I co? Zrobiłem sobie ten punkt widokowy. Chociaż wydaje mi się, że oni mogą się do mnie przyjebać, jeśli tam wejdę. To jest ta forteca tego śmiecia. To jest jakaś misja. Mi się nie wyświetla.
Life expectancy?
Widzenia. <clears throat> Dobra, zostało nam 5 punktów widokowych. No, tu mamy jakieś... O, to jest zablokowane, bo wieża Borgiów. Mhm. I tu są agenci templariuszy też. Dobra, to idziemy do wieży Borgiów. Bo możemy. Bo w końcu możemy.
Whatever special quality it is that makes a man a man.
Why? Never mind. I don't.
Kurwa, to jest takie rozległe. Dobra.
I would like a
You will become
Co? Zabiłem waszego kapitana, ludzie, spierdalajcie ode mnie. Weź z tą gardą, kuźwa. Się nie ośmieszaj, pedale jebany.
No, you'll regret that. He's there, on him. There, I have him! I don't see him.
No dawaj. Pff.
How long can you keep this? I can't see him anymore.
Dobra, i będę mógł chyba sobie odblokować tego agenta. Znaczy agenta, asasyna po prostu. Będę mógł sobie odblokować. A mogę sobie podpalić i od razu ten. Zapomniałem, ktoś mi już pisał w KMX chyba, albo Plataxi. A chyba KMX, tak mi się wydaje. Kupię sobie to też tutaj wszystko od razu, żeby już mieć to wszystko z głowy. Dodatkowy przychód będę miał z tego wszystkiego.
I've many other items too to harmonize your entire look.
O, już 11 tysięcy.
Roma will emerge from this Borgia nightmare.
The assassin could use our help, I'm sure.
I would give much to find out.
I have ground mollusk and fox root decoction here.
What can we do?
Great for two.
Ktoś powiedział, że mnie kocha. UW. Znaczy co? Jakie UW? Nawet nie piszę, za ile dostanę pieniądze. O, tu mam werbunek i tu mam sklepy do kupienia. Dobra, najpierw zajmiemy się sklepami.
Assassin on their trail. They'll not survive much longer.
Bo to mi się zalicza do procentów. O dziwo. Na tysiaka nie wydałem. <laughs> Ale na kowala już będę musiał wydać. Nawet chyba 2000, tak mi się wydaje. 7 na 9. Serio?
No i wejście do tunelu se tu wezmę jeszcze. Ty właśnie, a to też nie było pod ten... Tak, to też było pod władzą Borgii. Ale numer. Dobra, ale która jest godzina? No, 13:13 dopiero. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Coś mi napierdalał w okno. <clears throat> O, kupię sobie od razu mapę skarbów. Jeśli będą tutaj do kupienia. Albo obrazy, cokolwiek. O, zdeponowano pieniądze. Sobie pójdę poza odcinkiem. Madonna ze szczygłem. Czy ja kupiłem... Ja pierdolę, kupiłem obraz za 19 tysięcy. Kup mapę, na której naniesiono... Ja pierdzielę, tu są...
<laughs> Excellent, sir. A true patron of the arts.
Dobra, tu mamy jeszcze coś. Zapomniałem, że te mapy skarbów tyle kosztują, kuźwa. No, żeby czasem, nie?
The liberation of Roma has begun.
They have much to answer for. I owe you my life, and will gladly dedicate it to this cause.
Dobra, i 50 aktywności mi uciekło, kiedy ogarnąłem sobie jednego asasyna. No. Jako tako, powiedzmy. <laughs> No i mamy już 63%. Musimy jeszcze odbudować te zasrane akwedukty, no. Tutaj jest jeden, tutaj jest chyba drugi nawet. Czy może niżej, no tutaj jest ten akwedukt, tutaj pusty budynek frakcji, którego jak na razie chyba nie mogę mimo wszystko wziąć. Jeszcze w sumie później sobie zobaczymy, czy ten punkt widokowy mogę sobie odblokować. Ale czy zrobię to w następnym odcinku? Nie mam pojęcia.
Chętnie bym się udał teraz do gołębnika, już skończył odcinek. No i tutaj mamy gołębnik. Elegancko. No jeszcze nie muszę nigdzie wchodzić. Wystarczy, że sobie przez płot przejdę. Rocco Martucci. Uciszony. Dobra. Świeżak z wami pójdzie. Może się czegoś nauczy. Nie no, świeżak. Dobra. Udaj mi się. Broń kapitana.
Napadnij dyplomatę. Dobra. Tak więc słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W następnym odcinku wydaje mi się, że nie wiem, co zrobimy. Mam ochotę już skończyć te zasrane machiny Leonarda, bo to już będzie ostatnia misja z machinami. Bo wiecie, będzie najpierw to, żeby zdobyć informacje, czyli bardzo króciutka misja i potem zacznie się w chuj długa. Jaka tym razem machina będzie mnie denerwować? Zobaczymy. A tak to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Chwila. <laughs> Ja pierdolę. Nigdy nie umiem skończyć odcinka. Chciałem jeszcze zobaczyć procenty. No, może być. Tak więc zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Assassin's Creed Brotherhood.